Dzień dobry, nazywam się Bernard Jankowski. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie z panem Januszem Jóźwiakiem, mieszkańcem Targówka, z zawodu ogrodnikiem, fachowcem w tej branży. Tak czy nie?
Zawężonym.
Zawężonym. Czemu?
No bo w uprawy miałem takie pod kątem cmentarnym.
Aha. To może...
Balkonowo-cmentarnym. No.
Dobrze, to jak jesteśmy przy cmentarzu, to proszę powiedzieć, gdzie pan się urodził i wychował?
Na Wincentego. Całe życie tam mieszkałem.
Mhm. Mhm.
Tam się bawiłem. I tam obserwowałem okolice. No.
A jak pan wspomina ulicę Wincentego, powiedzmy tam w latach 50.?
Nawet mam zdjęcia z szkoły, która na Borzymowskiej była.
Mhm.
Teraz jest ten dom, który nieszczęśliwie nie jest wykańczany. I tam chodziliśmy do szkoły.
W tym miejscu, gdzie jest...
Barakowy barak był, to znaczy to murowany barak.
Mhm.
No. Przychodziło się rano na lekcję, powiedzmy, to w Kałamarzu był lód, to były piece kaflowe.
Aha.
Co przerwa, to wszyscy, kto mógł tam do tego plecami, do tych pieców tam trzeba.
Czyli ciężkie czasy.
Nie było odniesienia, także to no, żyło się. No.
Mhm.
Tylko to, co tam się widziało się, wymianę torów na Wincentego, czy jakieś pogrzeby jakieś znamienite na tym na Wincentego, to się szło się na cmentarz popatrzyć.
Mhm. Mhm. A co wtedy dla pana i pewnie też znajomych, no bo pewnie nie był pan jedynym dzieckiem w tej okolicy. Co dla was wtedy znaczył, czym był cmentarz bródnowski?
Plac zabaw, że tak powiem, no, tam uwrażliwiłem się na przykład na muzykę poważną, właśnie na cmentarzu.
Mhm. Rozumiem, że to ze względu na to, że przychodzi...
No, na przejścia, jak się widziało się, bo wtedy jak tam był pogrzeb jakiś, no to było tak, że odkrywano trumnę.
Mhm.
No, było to ostatnie pożegnanie, no i ten straszliwy tam, no powiedzmy, żal, smutek tych żałobników, no to było przerażające, no i słuchając Bolero Ravela kiedyś przez radio, będąc bardzo młodym, bracia powiedzieli, że między sobą rozmawiając, że jakby ktoś został sercem, to mógłby umrzeć.
Mhm.
I to mnie ruszyło. Co to jest w muzyce, że potrafi zabić? No, byłem pod wrażeniem to, co się dzieje się na cmentarzu.
Mhm.
No i od tego momentu zacząłem właśnie te smutne nawet piosenki rozrywkowe typu Gorącą nocą czy Smutny Romeo, no to mnie chwytało.
Mhm. Mhm. A kiedy pojawiły się kwiaty w pana życiu?
Na cały czas, bo ja się tam urodziłem się, to było ogrodnictwo.
Mhm. Czyli rozumiem, że pana w ogóle rodzina zajmowała się.
No oczywiście, tak. I tam było i się bawiłem.
Mhm.
Mój brat bliźniak to on tam, że tak powiem, łobuzował w okolicy, szczególnie pod Domem Kultury. To jest obecnie Teatr Rampa. A ja to sobie na ogrodzie tam sobie tam jakieś szklarenki zrobiłem z tego, ze szkła, tam jakieś tam tego, tak się tego.
Mhm. Czyli lubił pan to od dziecka.
No ja czysto zaobserwował i stwierdził, że ja będę następcą. I ukierunkował mnie ogrodniczo.
Mhm.
No, poszedłem do szkoły i później na 5 lat do internatu, do technikum ogrodniczego. No i to był okres, kiedy z tego Targówka się wymigałem się. No bo nie byłem obecny.
Na 5 lat. Mhm.
No tyle, co tam przyjeżdżałem. No. Potem wojsko, no to też nie byłem. No także, no ale obserwowałem to, co się tam się dzieje się.
Mhm.
No.
Pamięta pan, jak Wincentego jeździł tramwaj?
No oczywiście były dwie.
A ma pan jakieś wspomnienia z tym związane?
No, chociażby takie, że na pętli, która pętla była przed gmachem, tak nazywaliśmy ten duży dom zarządu cmentarza, tam była pętla, to uczyliśmy się wskakiwać, wyskakiwać z tramwaju, no bo jak on tam stał, motorniczy jadł śniadanie, to drugiego wagonu nie widział w lusterku. No jak on ruszył, to my tam z tyłu, <laughs> żeśmy sobie z tego, no i prawdopodobnie byłem ostatnim pasażerem tramwaju, jako że wracając z randki, dojeżdżałem do końca. Tu w okolicy to mało kto mieszkał.
Mhm.
Mnóstwo ludzi chodziło pieszo na Bródno właśnie, tam, bo tam byli mieszkańcy, to wieś była klasyczna, można powiedzieć. No ale oni tak późno nie przyjeżdżali, to ja przyjeżdżałem tam po 10, no jechałem ostatnim tramwajem, wysiadałem to.
Mhm. 22.
No tak, to było.
No kiedyś się wcześniej chodziło spać.
No i były też przypadki, no ten tramwaj przejeżdżał tuż pod restauracją krańcową, która nazywała się Pod Trubką. No i tam zawiani goście często takie były tam takie słupki, taki daszek, się trzymali się, no, a on przejeżdżał dosłownie, no ile tam, niecały metr od tego. No i wpadali, no. No były te przypadki śmiertelne, czy to tego.
Mhm. A jak wspomina pan Targówek?
Jako dziecko. Fajnie to było? Miał pan kolegów z Pragi?
No i Targówek tamten, to znaczy ja wiem, a Targówek obecny, jak przyszło, że musiałem zmienić miejsce zamieszkania, no to w grę wchodził tylko Targówek.
Mhm.
No i zamieszkałem na Targówku, no bo tutaj, tam gdzie było to ogrodnictwo, w tej chwili jest, no nie ma tego.
Mhm. Rozumiem, że pan...
Byłem ostatnim ogrodnikiem na Targówku, także tam przede mną to powiedzmy wielu ogrodników powiedzmy zrezygnowało.
Mhm. Czyli te szklarnie tam na ulicy Wincentego, tam za tymi kamieniarzami, to już ich nie ma, tak, ale rozumiem, że jakbym tam te 20 lat temu tam przyszedł i zapukał, czy mogę kupić jakieś kwiaty, aha, to spotkałbym pana w tych szklarniach.
No tak. No już ich nie ma. Nie ma, nie ma. No z ulicy można było wchodzić i kupować, bo była no oczywiście te, no to były szklarenki takie, które ojciec jak stawiał na możliwości ówczesnego systemu.
Mhm. Mhm.
No skromne, no i tego, no ale inspekty przede wszystkim tam były też. No, inspekty.
Co takiego? Mhm. Co to znaczy?
To są urządzenia, budowle takie, które nakrywało się, uprawiało się uprawy wczesne, przykrywając oknami, matami, cieniówkami. To było też, jeśli za dużo słońca, to trzeba było cieniować.
Mhm.
To było to takie ogrodnictwo bardzo takie tradycyjne z dawna, z dawna.
Mhm. Mhm. Z czego na przykład taka rodzina żyła w tym czasie? Czy można było zarobić kiedyś tak na kwiatach, żeby przez te pół roku je sprzedawać i następne pół roku z tego żyć?
Nie, ponieważ to było ogrodnictwo, to trzeba było szykować nowe uprawy. To jest wysiew już był powiedzmy w środku zimy, a przede wszystkim, ponieważ to było przy cmentarzu, w Warszawie były tylko dwa zakłady pogrzebowe i rodzice zajmowali się wyrobem wieńców i wiązanek na pogrzeb.
W Warszawie.
I to był ten główny zarobek.
A, okej.
No ale to się zmieniło się, <laughs> no jak powstały te zakłady pogrzebowe. Tego jest mnóstwo, przeszło 100 w Warszawie w tej chwili.
Mhm.
No i oni to przejęli. No, kompleksowo robią. Ja
E,
wychodziłem z bramy i patrzyłem w lewo, w prawo i miałem około, ja nie pamiętam, ze 12 zakładów pogrzebowych. I tak jest, tak zostało to.
mhm. A no to dobrze, no to jeżeli były kiedyś dwa w Warszawie,
No tak, na Redutowej i na Jagiellońskiej.
to dobrze, no to i co one dawały, wyrabiały tam, no jak ludzie chowali wszystkich, którzy trzeba było pochować?
Floriańskiej, przepraszam. Przynajmniej tak wiem.
Skoro były tylko dwa?
No, tak mi się wydaje się, że jeśli ktoś potrzebował usługę pogrzebową, no to tam się udawał się, bo oni to zajmowali się tymi rzeczami. No, ja wydaje mi się, że w innych miejscowościach to było, że no to trumnę się kupowało i się dalej się załatwiało się sprawy z księdzem, z grabarzem i tak dalej, tak.
I tyle. Mhm.
A oni robili to, co należało.
Mhm. Okej. No i czyli dla pana tak naprawdę branży kwiatowej, no to to zmieniło trochę tą branżę i dało inne, nowe możliwości.
No zmieniło, no zmienił się przede wszystkim rynek zbytu, no jako że wiele, wiele lat temu, no to powiedzmy groby były ramowe. Było dużo grobów okurkowanych tak zwanych, czy odarniowanych i na środku też się sadziło się i ten zbyt kwiatów był duży,
No prawda, tak.
tego. A w tej chwili są płyty, płyty. No przecież na Wincentego był kowal, który u niego na tym podwórku stał las krzyży tego, bo on robił krzyże metalowe, które na wózkach przewozili na cmentarz i za kopczykiem, za mogiłą, powiedzmy, stawiano tego. To były dwa takie punkty.
Mhm.
No to się już... Teraz to wszystko to płyty, no. Ramowe to jest na wyraźne zamówienie. No jest, nawet mówiłem klientom, niech mi ktoś wskaże zakład pogrzebowy, ten kamieniarski, gdzie jest proponowany grób ramowy. No nie mam. Chyba że ktoś zamówi.
Mhm. Czy pan nadal się zajmuje kwiatami?
Nie, ja już jestem emerytem i szczęśliwy, że już nie muszę martwić się o te rzeczy, o pogodę, o smog, który wytwarzałem, <laughs> paląc w piecu, prawda?
Mhm. No tak. No tak.
No i mam ciepło i nie muszę się o nic niczym martwić.
A co jest takiego najtrudniejszego w pracy ogrodnika? Takiego, co myśli pan, że przeciętny człowiek, no to może nie mieć tyle uporu i siły, żeby
No jest frajda, no powiedzmy wysiewanie, sadzonkowanie, które bardzo lubiłem i hodowanie, no to jest jednak frajda, no, a najtrudniejsze, no to jest sprzedać, no oj tak, tak.
wstawać trzeba rano? Tak? O której wstaje ogrodnik?
No ogrodnik zawsze wcześniej <laughs> wstawał, ale powiedzmy w nocy trzeba było wstawać, powiedzmy do pieca czy coś. No.
No tak.
Pies zaszczekał, prawda, to też trzeba było zobaczyć, co się dzieje się, także to
Mhm.
Czy tam przymrozek idzie, no to też trzeba było już wyjść w nocy i coś zabezpieczać, prawda?
Mhm.
Czy tam, a tam bardzo często takie wichury przechodziły, to był taki huk z nad cmentarza szedł z tych drzew, że też no, trzeba było patrzeć, co tam nie złamie. No, takie tutaj obok takie drzewo było, jak się złamało, to z szklarnią i całą zgniotło.
Mhm.
Drzewo przedwojenne. Przedwojenne topole, które tam obok była przed wojną szkoła.
Mhm.
Nawet gdzieś mam zdjęcie tej szkoły, też w barakach drewniane i napisane, że młodzież sadziła drzewa topole właśnie. I tam jeszcze chyba dwie topole jeszcze zostały przedwojenne, potężne te.
Mhm.
Na Wincentego było mnóstwo domów drewnianych. <clears throat> Jak się przechodziło, a chodnik był wąski i okna były na wysokości, no ja wiem, no metra, metra 40, że no nie szło nie przejść, żeby nie spojrzeć.
Mhm.
Tam okiennicami było zamykane to, no ale to było takie, tak, no, już wtedy współczułem tym ludziom, którzy tam mieszkali, że no bo wiadomo, jak to przechodzi, to zawsze zajrzy tam, no.
Mhm. Mhm.
No ale tam było też i te domy się paliły się też taki to.
A kłóciliście się po sąsiedzku?
O co się kłócić? No, nie, no nie było o co, no.
No tak. Mhm. Okej.
Każdy swój.
Każdy pilnował swojego.
No tak, no to tym bardziej, że z sąsiadami byli kamieniarze, no był ogrodnik taki Nowicki, no to on no, był uczynny był. Ja za późno zacząłem obserwować to, co się dzieje się naokoło, powiedzmy, żeby zapamiętać.
Mhm.
Na rogu Piotra Skargi była studnia i woda. Tam ludzie z wiadrami przychodzili i tą wodę brali i ona na zimę była okręcana jakimiś słomą czy coś.
Mhm.
Ona Bożymockie też zdaje się była taka.
Mhm.
No taki był Targówek wtedy. No. No, pamiętam też, potrzeba było na pocztę, w tramwaj się wsiadało, jechało się Targową.
Studnie.
To była najbliższa poczta. I na zebraniu sprawozdawczo-wyborczym kiedyś właśnie w Domu Kultury, który był na tym, <clears throat> tam gdzie jest teraz rampa, no właśnie mieszkańcy wyrazili chęć, żeby ci radni coś tam zrobili właśnie gdzieś tą pocztę bliżej dali, żeby nie na Targową jeździć.
Mhm.
No i ta poczta jest naprzeciw cmentarnej.
Tak jest.
Tak, to jest na skutek właśnie tych postulatów.
Mieszkańców.
Tak, tak.
Czyli można.
No można, wtedy było trochę inaczej, że
A które to były lata?
70. Początek.
I może tym optymistycznym akcentem zakończymy, mówiąc, że można <laughs> i trzeba i należy słuchać mieszkańców, bo wszystkim to się tak naprawdę opłaca, a szczególnie mieszkańcom. Dziękuję ślicznie.
No ja też dziękuję.
Do widzenia.